Witaj, nazywam się Iwona Kotłowska, a w tym wideo chcę Ci przedstawić poszczególne kroki klasycznej metody EFT. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteś i masz ochotę poznać lepiej tą metodę. Żeby zacząć, nie potrzebujesz jakichś szczególnych umiejętności czy jakiejś szczególnej wiedzy i myślę, że wystarczy Ci to, że będziesz podążać za mną i robić ćwiczenia, które tutaj od razu zaproponuję. Ale to, co myślę, że przyda Ci się, to na pewno otwarta głowa, chęć poznania czegoś nowego, być może niestandardowego, no i też motywacja do tego, żeby coś zrobić, motywacja do własnej pracy. Zapraszam. Metoda EFT i jej zastosowanie do rozwiązywania różnych problemów, trudnych emocji, czy też stresu, albo blokujących przekonań, czy też zmiany niechcianych zachowań jest pewnego rodzaju procesem. Procesem, który ma swój początek i ma swój koniec. I jest też podzielona na takie poszczególne etapy, o których Ci właśnie dzisiaj szczegółowo opowiem w tym wideo. Dlatego dobrze zaopatrzyć się w kartkę, w coś do pisania, albo wydrukować też szablon, który tutaj przygotowałam, ściągnąć go na swój komputer i mieć pod ręką. Sama procedura nie jest skomplikowana, jest dosyć prosta, ale myślę, że na początku wymaga wielu powtórzeń po to, żeby ją po pierwsze zrozumieć, w jaki sposób działa, po drugie, już nie skupiając się na samej technice, przećwiczyć, dostosować do siebie, spróbować, wypróbować, zobaczyć, jak działa, jak się sprawdza. Podstawową procedurę według klasycznego EFT Gary'ego Craiga możemy podzielić na takie dwie części. Pierwsza część to kiedy zastanawiasz się, co jest Twoim tematem, z czym chcesz pracować, z czym chcesz się zmierzyć, a w drugiej części będziemy go aktywować poprzez wypowiadanie konkretnych fraz oraz jednoczesne opukiwanie punktów, które również Ci dzisiaj pokażę, a jeżeli chcesz, możesz dokładniej przyjrzeć się im na innym moim nagraniu. Wypowiadanie tych konkretnych fraz i opukiwanie daje sygnał do naszego mózgu, żeby uwolnić stres i dzięki temu dokonuje się pewnego rodzaju zmiana, stres zostaje uwolniony, nasze emocje mogą zostać uwolnione, mogą zacząć się zmieniać, my możemy dostrzegać więcej, możemy podejmować też lepsze decyzje i możemy lepiej funkcjonować. Jeżeli w którymś momencie stwierdzisz, że potrzebujesz trochę więcej czasu, to po prostu zatrzymaj wideo, daj sobie chwilę, daj sobie tyle czasu, ile potrzebujesz. I jeszcze jedno. Zrób to ćwiczenie, nawet jeżeli w to nie wierzysz.
Bardzo wiele osób, które zaczynały przygodę, w tym ja, bardzo podchodziły na początku sceptycznie do tej metody, bo ona może się wydawać niestandardowa czy nawet głupia. Ale czemu nie spróbować? Co ci szkodzi? Okej, to zaczynamy. W pierwszym kroku określasz swój problem, swój temat. Wybierz i zdecyduj, nad czym chcesz w danym momencie pracować, co chcesz uwolnić, w jakim obszarze swojego życia widzisz to coś, co chciałabyś zmienić, poczuć uwolnienie. Jak już wiesz, EFT jest świetną metodą na redukcję różnego rodzaju stresów, ale też rozwoju. Zatem masz szeroki wachlarz możliwości. Sam twórca metody EFT mówi, że możesz ją stosować na wszystko. Wybierz to, co jest Twoim tematem, problemem, gdzie chcesz poczuć uwolnienie. Natomiast do tych ćwiczeń, które tutaj będziesz pierwszy raz wykonywać razem ze mną, najlepiej wybrać coś, co nie jest jakimś trudnym wydarzeniem, jakąś traumatyczną sytuacją. Coś, z czym może się na co dzień mierzysz i nie jest to przyjemne, ale nie jest zbyt trudne. Jeżeli będzie to jakiś bardzo trudny problem, to polecam go na początek jednak zrobić z doświadczonym trenerem niż samodzielnie. Lepiej zrobić to na początku delikatnie i na spokojnie, a jak nabierzesz wprawę, możesz przejść do trudniejszych zdarzeń. Okej, dobrze, mam nadzieję, że już masz wybrany jakiś swój temat albo masz już jakiś pomysł na to. A ja swoje ćwiczenia będę Tobie prezentowała na dwóch przykładach, po to, żeby lepiej je wytłumaczyć. Pierwszy to jest problem bólu głowy, a drugi temat to jest stres przy wystąpieniach publicznych. I na tych przykładach pokażę Ci poszczególne kroki EFT. Ty będziesz dostosowywać to ćwiczenie do siebie, do swojego tematu, do swojego przykładu. Zanim przejdziemy dalej i zaczniesz pracować nad swoim tematem, trzeba pamiętać o dwóch bardzo ważnych rzeczach. Pierwsza z nich to jest konkretyzacja. Trzeba być jak najbardziej konkretnym przy określaniu swojego tematu i problemu, z którym chcesz pracować. Jest to bardzo ważne, bo jeżeli problem będzie zbyt ogólnie określony, to metoda bardzo słabo zadziała albo wcale nie zadziała i nawet nie poczujesz różnicy. Dlatego bardzo ważne tutaj będzie jak najbardziej dokładne opisanie, określenie swojego tematu. Drugi element to są tak zwane aspekty, czyli wybieranie do ćwiczeń takich fragmentów, elementów swojego tematu, nad którymi możesz pracować. I zaraz więcej na ten temat powiem, opowiem też, w jaki sposób wyodrębniać te aspekty, żeby można było z nimi dalej pracować. I tak teraz opierając się na tych przykładach, o których powiedziałam, zaczynając od bólu głowy. No już samo hasło to, że boli mnie głowa, może być zbyt ogólne. Żeby to bardziej skonkretyzować, mogę zadać sobie dodatkowe pytania. Na przykład, jakiego rodzaju jest to ból? Czy to jest taki bardziej tępy ból? Czy bardziej taki jednostajny, a może jakiś pulsacyjny?
Druga rzecz, mogę też się zastanowić, gdzie konkretnie czuję ten ból. Czy jest jakieś szczególne miejsce. Może bardziej po lewej stronie, może bardziej po prawej, może na środku czoła, może bardziej z tyłu. Tak? Czyli mogę dokładnie już konkretnie określić, jaki to jest ból, gdzie on się najbardziej uwidacznia. I dzięki temu zawężę już z góry swój temat. Drugi przykład, kiedy mamy stres przed wystąpieniami publicznymi, to jest również bardzo szeroki i zbyt ogólny temat do tego, żeby z nim już od razu pracować z metodą EFT. By ten temat był bardziej konkretny, mogę go wziąć pod lupę i wyodrębnić z niego konkretny lęk. Na przykład lęk przed wejściem na salę pełno ludzi, przed prezentacją. I już mam tutaj pewien fragment tego tematu, stresu. Mogę sobie nawet wyobrazić taką sytuację, że kiedy wchodzę na salę pełno ludzi, pojawia się we mnie taki lęk przed tym, że oni mnie zobaczą. Od razu włącza się taka reakcja stresowa, szybkie bicie serca, zasycha w gardle, zaciska mi się gardło, nie mogę wydusić z siebie słowa. I zobacz, już jak ja zaczynam nawet o tym opowiadać, pojawiają się kolejne elementy, konkretny opis tej sytuacji. Najłatwiej będzie to właśnie poprzez takie przypomnienie sobie jakiejś konkretnej sytuacji z życia i na tym opierać opisywanie swojego tematu, problemu. Czyli jest stres przed wystąpieniami publicznymi i ja mogę sobie przypomnieć jakąś konkretną sytuację ze swojego życia, kiedy taki stres poczułam. Wtedy będzie mi to o wiele łatwiej opisywać, ale też i metoda będzie bardziej skuteczna. Dobrze, mam już to konkretne wydarzenie i co? I teraz jeżeli się zastanowię, mogę wyciągnąć z tego wydarzenia bardziej szczegółowe emocje na przykład, zachowania, to co się pojawia w głowie, kiedy było to wydarzenie. Na przykład to nie będzie zawsze tylko lęk przed tym, że wychodzę. To może być wstyd, albo że coś się złego zadziało i ja teraz dalej czuję na przykład to, że się to może znowu powtórzyć i pojawia się w mojej głowie taka myśl, a co jeśli znowu mi się nie uda? Tak? A może to być jeszcze też coś innego, może być to, że mamy taki mechanizm, który się automatycznie uruchamia i serce nam zaczyna po prostu tak szybko bić, że aż chce nam wyskoczyć z klatki piersiowej, prawda? Są różnego rodzaju takie drobne elementy, jak się przyjrzymy temu dokładniej, znajdziemy te szczególne, poszczególne elementy, które możemy później użyć w opukiwaniu, czyli w dalszej części tej procedury. Dlatego jeżeli masz swój temat, postaraj się go po prostu jak najbardziej skonkretyzować. Najłatwiej Ci będzie na jakimś przykładzie z życia, na jakiejś konkretnej sytuacji, wypisując wszystkie emocje, które są związane z tym wydarzeniem, które dzisiaj czujesz, które teraz czujesz, które Ty czujesz.
Wszystkie myśli, które Ci się pojawią, no i być może jakieś konkretnego rodzaju zachowania. Wszystko to wypisz sobie. Możesz sobie wziąć kartkę, napisać sobie na środku swój temat, swój aspekt i dookoła jak taką mapę rozrysować wszystko, co Ci przychodzi do głowy na ten moment. Możesz też skorzystać z szablonu, który zamieściłam i uzupełnić tam te poszczególne rubryki. Na innym wideo opowiadam też, jak bardzo ważne jest skonkretyzowanie swojego problemu, więc jeżeli będziesz miał tutaj jakieś wątpliwości, to przejdź do tamtego wideo i obejrzyj go dokładnie. Ok, pewnie masz już kilka pomysłów różnych wypisanych. Teraz czas wybrać jeden z nich do ćwiczeń, bo pamiętaj, że do ćwiczeń EFT ważne jest to, żeby wybierać pojedyncze elementy, pojedyncze aspekty problemu, żeby nie wybierać do ćwiczeń więcej niż jednego tematu naraz. Jest to też związane z tym, że jak wybieramy i ćwiczymy, opłukujemy później ten dany aspekt, to aktywujemy w naszym systemie, w naszym systemie energetycznym, w naszym ciele pewien poszczególny rodzaj stresu tego aspektu. On zostanie aktywowany. Jeżeli będzie tego zbyt dużo, to nie trafisz zbyt dokładnie. A jeżeli będzie to pojedyncza rzecz, pojedynczy element, to są dużo większe szanse na to, żeby go skutecznie uwolnić. Dlatego wybierz jeden z tej listy, który zapisałeś. Może to być jeden lęk, może to być jeden wstyd, może to być jakaś inna jedna emocja, złość. To są nasze poszczególne elementy, aspekty. I dlatego do ćwiczeń EFT, trochę tak jak też sama metoda jest nazywana, czyli techniką emocjonalnej wolności, najłatwiej Ci będzie wybrać jakąś emocję. Jeżeli masz już na przykład, weźmy ten nasz stres przed wystąpieniami publicznymi i masz tam na przykład lęk, to sam lęk, tak jak też powiedziałam wcześniej, może być zbyt ogólnie opisany. Jeżeli masz tam wstyd, to też może być zbyt ogólnie opisane. To zadaj sobie dodatkowe pytanie. Co to znaczy, że się boję? Co to znaczy, że czuję wstyd? Dlaczego czuję ten wstyd? Dlaczego się boję? Dlaczego jest mi przykro, smutno? I to już da Ci konkretną odpowiedź. To już będzie taka część zdania, fraza, którą będziesz mógł dalej użyć w kolejnej części EFT. Jeżeli masz już wybrany konkretny element, aspekt, to przejdziemy do opukiwania. Ale zanim to zrobimy, to na początku użyjemy takiej skali. Jest to skala od 0 do 10, skala, którą używamy po to, żeby ocenić postępy naszej pracy, ale też ona pomoże Ci w tym, jak podjąć decyzję, co dalej po ćwiczeniu. Więc jest to też bardzo ważny element i aspekt, szczególnie na początku, kiedy uczysz się. Więc jeżeli masz już ten aspekt, załóżmy, niech to będzie strach, że mnie wyśmieją.
to zastanawiasz się, na ile to w tej chwili czujesz, od skali od 0 do 10. Jeżeli to jest ból głowy i mamy go określony, na przykład ten pulsujący ból głowy z mojej prawej strony, to też się zastanawiasz, na ile w tym momencie ja go czuję, na ile jest mocny, na ile jest prawdziwy. Pamiętaj, nie rozmyślaj tutaj za długo. Jeżeli zastanawiasz się, na ile to może być dokładnie, nie wiem, czy 5, czy 5,5, czy 4, 4,5, to tak naprawdę nie będzie miało aż takiego dużego znaczenia. Jeżeli nie wiesz, to po prostu zgadnij. Tą skalę, którą stosujemy, to jest tak zwana subiektywna skala stresu, gdzie 0 to jest nic nie czuję, to nie ma żadnego znaczenia, a 10 to jest maksymalnie wyobrażone uczucie albo odczuwane uczucie, czy też maksymalna prawdziwość danego aspektu, z którym pracujesz. Będziesz sprawdzać ten poziom przed ćwiczeniem i po ćwiczeniu. Zapisz go teraz przy swoim wybranym elemencie, przy swoim aspekcie. Ok, początek już mamy, teraz możemy przejść do kolejnych kroków. Kolejnym krokiem będzie ustawienie. I na początek może Ci się wydawać to trochę sztuczne, takie trochę dziwne, taki schemat, do którego trzeba się trochę przyzwyczaić. Ale nie przejmuj się, po pewnym czasie, po paru próbach na pewno się z tym oswoisz. Ustawienie to jest pewnego rodzaju fraza, którą będziemy powtarzać łącznie z opukiwaniem tego punktu na z boku dłoni, tak zwanego karate. Opukujemy go tutaj kilkoma palcami i jednocześnie będziemy na głos powtarzać frazę. Ta fraza będzie dopasowana do Twojego tematu, do Twojego aspektu. Schemat brzmi mniej więcej tak. Pomimo tego, albo mimo że mam ten problem i to, które jest w środku, ten problem zamienisz na swój aspekt, to jest pierwsza część zdania. Druga część zdania, taka afirmacja, to będzie to w pełni akceptuję siebie. Czyli zobacz, to ustawienie składa się trochę z dwóch części. Pierwsza część, czyli pomimo tego, że mam ten problem, druga część jest akceptacja, akceptacja siebie pomimo tego problemu. Taka afirmacja. W naszym przykładzie to będzie mogło wyglądać w podobny sposób, czyli pomimo tego, że mam ten pulsujący ból głowy z prawej strony, to w pełni akceptuję siebie. I drugi przykład. Pomimo tego, że czuję ten ogromny wstyd, kiedy mam zaprezentować swój projekt przed innymi, to w pełni akceptuję siebie. Jest to takiego rodzaju szablon, który wypełniasz swoim aspektem. Nie jest to trudne, ale na początku może się wydawać trochę skomplikowane, więc jeżeli jest to dla Ciebie trochę trudne, to po prostu weź kartkę i go rozpisz. Zacznij od tego. Mimo że I tutaj wstawiasz dalej swój aspekt i dokończ. W pełni akceptuję siebie. I tyle. To, co będziemy dalej z tym robić, to będziemy właśnie opukiwać ten punkt z boku dłoni i powtarzać to na głos. Czyli pomimo tego, że mam ten pulsujący ból głowy z prawej strony i on mnie tak bardzo, bardzo boli, to w pełni akceptuję siebie. I zrobimy to 3 razy. Czyli pomimo tego, że mam ten pulsujący z prawej strony mojej głowy ból i ta głowa mnie tak bardzo boli, to akceptuję siebie. Pomimo tego, że ta głowa mnie tak bardzo, bardzo boli i czuję ten pulsujący ból z prawej strony, to w pełni akceptuję siebie. I to tyle. I to jest pierwsza część tej procedury już z opukiwaniem. Przy wybieraniu słów do ustawienia staraj się być jak najbardziej konkretny, jak najbardziej prawdziwy i szczery. Tutaj nie chodzi o to, żeby stworzyć jakieś ładne zdanie, czy jakieś konkretnie brzmiące zdanie. Chodzi o to, żeby być prawdziwym, żeby być szczerym, żeby mówić dokładnie to, co czujesz, opisując to i nazywając to na głos. Nie przejmuj się, jeżeli będzie to na początku dla Ciebie trochę trudne. Możesz zawsze sobie zadać pytanie, czy to jest dla mnie prawdziwe, czy to jest coś, co w danym momencie czuję. Jeżeli tak, to po prostu użyj tego do ćwiczeń. Nie zastanawiaj się nad tym zbyt długo. Taka konstrukcja tego zdania, czyli połączenie nazwania problemu łącznie z tą afirmacją, jest furtką do zbudowania wewnętrznej zgody na zmianę. Bardzo pomocne po to, żeby ominąć tak zwaną blokadę przed uwolnieniem problemu, uzdrowieniem. Więc może to się pojawiać tak zwany opór przed zmianą, więc ten element w procedurze EFT pomaga właśnie otworzyć taką furtkę do tej zmiany. Dobrze, mamy już ustawienie, teraz przechodzimy do przypominacza i tak zwanej rundy negatywnej. Tym naszym przypominaczem będzie zdanie, które możemy wyciągnąć już tutaj z tego ustawienia albo które sobie już wcześniej zapisałeś. I to jest bardzo proste hasło, to może być jedno słowo, to może być krótkie zdanie, krótka fraza, którą będziesz powtarzać, opukując resztę punktów, których używamy w EFT. Będą to punkty, już Ci od razu pokazuję, będzie to punkt tutaj na początku brwi i będziesz go delikatnie opukiwać. Potem punkt z boku oka, który też delikatnie opukujesz, pod okiem, pod nosem, na brodzie, Pod obojczykiem, tutaj pod tą kością, w takim połączeniu kości obojczykowej i pierwszego żebra jest taki dołeczek i tam będziesz go opukiwać. Pod pachą, z boku ciała i na czubku głowy. Dokładnie omawiam położenie tych punktów w innym wideo, więc jeżeli jest to teraz dla Ciebie też zupełna nowość, to możesz sobie przejść do tego wideo i obejrzeć już konkretnie, jeżeli masz problem ze znalezieniem tych punktów. Ale myślę, że nie musisz aż tak dokładnie wiedzieć, więc jeżeli jest to w tej chwili dla Ciebie czytelne, co pokazałam, to Ci to wystarczy do dalszych ćwiczeń. I tak jak powiedziałam, będziemy opukiwać te punkty i jednocześnie na głos będziemy mówić tak zwany przypominacz. I ten przypominacz jest skrótem z Twojego ustawienia, tym naszym problemem. Jeżeli miałaś, mimo tego, że czuję ten ból z prawej strony, tak, i jest to ten ból taki, wiem, przeszywający, to dokładnie to będziesz powtarzać na wszystkich punktach, czyli ten mój ból głowy z prawej strony, ten mój ból głowy z prawej strony, ten przeszywający ból z prawej strony, ten przeszywający ból z prawej strony, ten mój ból z prawej strony, ten mój ból głowy z prawej strony, ten przeszywający ból z prawej strony głowy, ten mój przeszywający ból z prawej strony głowy. I jak widzisz, jest to jedno zdanie, to może być jedno hasło, to może być nawet jedna emocja, którą nazywamy, na przykład ten mój wstyd, czuję wstyd, czuję wstyd, czuję wstyd. A możesz to troszeczkę rozbudować, czyli możesz sobie trochę więcej opowiadać, jeżeli już Ci jest też łatwiej w ten sposób pracować, czyli czuję ten wstyd, czuję ten wstyd, kiedy tylko wychodzę na scenę, kiedy prezentuję swój projekt przed innymi. Czuję ten wstyd, ten mój wstyd, ten mój wstyd. Czuję ten wstyd. Zobacz, opukuję to i jednocześnie mówię na głos, tak zwany przypominacz. Ten przypominacz ma pozwolić mojemu umysłowi łatwiej skupić się na tym, co jest problemem, bo dzięki temu jest to aktywowane i dzięki temu jednocześnie opukując te punkty, Mój organizm dostaje sygnał, mój mózg dostaje sygnał do tego, żeby uwolnić stres, a włączyć relaks. I to, co było stresujące, czyli ta emocja na przykład, tak, czy ten ból, zaczyna się zmieniać. Dzięki temu, że połączyłam te dwa elementy, zaczęłam to nazywać, czyli aktywuję ten mój system energetyczny i mój organizm, a z drugiej strony opukuję, to dzięki temu połączeniu może nastąpić uwolnienie. A powtarzanie tego na głos ma właśnie przypominać mi, żeby się dostrajać do tego problemu. Na koniec tej procedury bierzesz głęboki wdech i wydech i możesz sprawdzić, na jakim poziomie w skali od 0 do 10 jest ten Twój wyjściowy temat, aspekt. Być może pojawiły się w trakcie opukiwania też inne emocje, myśli czy też jakieś wspomnienia. To jest też ważny element do tego, żeby pójść dalej, z czym dalej pracować. To jest dla Ciebie też wskazówka, o której też mówię na innym wideo. Zadaniem tej tak zwanej negatywnej rundy jest usunięcie blokady i uwolnienie emocjonalne, uwolnienie w ciele, uwolnienie też w myślach, tak? Zmiana sposobu myślenia. To jest najważniejsza część całego procesu, tej całej procedury. Więc nie obawiaj się, że jeżeli będziesz sobie mówić takie negatywne słowa, czy nazywając je te negatywne uczucia, że wzmocnisz to w sobie. Tutaj to zupełnie inaczej działa, wręcz przeciwnie, bo jeżeli połączysz to z opukiwaniem, to idzie w drugą stronę, czyli zostaje to uwalniane dzięki temu, że zostało nazwane i jednocześnie została odłączona ta automatyczna reakcja stresowa. Co dalej? Teraz sprawdzasz to na skali, tak jak powiedziałam, i kolejny krok będzie zależał teraz od tego, w jakim punkcie jesteś. Jeżeli czujesz, że ta emocja, czy ten aspekt, z którym przed chwilą pracowałeś, pracowałaś, zaczął narastać, to nie jest nic złego, to wszystko jest w porządku. Jeżeli tak się zadziało, to najwidoczniej dobrze trafiłeś i tylko chodzi o to, żeby powtórzyć tą procedurę jeszcze raz. Możesz nawet jednocześnie zrobić to jakby za pierwszym razem, bo jeżeli czujesz, że jest to silne w tobie uczucie, to od razu zrób jeszcze jedno takie okrążenie, czyli znowu powtórz to wszystko na tych punktach i już nie musisz używać tego punktu z ustawieniem, punktu karate. Tylko przedłużasz jakby procedurę.
Jeżeli widzisz, że ta emocja spadła, to też jest świetny znak, ponieważ wtedy wiesz, że już coś się zadziało, że uruchomił się ten proces uwalniania i schodzisz z tego poziomu stresu na niższy poziom. Bardzo wskazane jest kontynuować później ten proces po to, żeby dojść do poziomu zera, no bo po co zostawiać ten problem chociażby na 1 czy na 2. W klasycznej procedurze kończymy opukiwanie wtedy, kiedy dojdziemy właśnie do tego poziomu zera. I potem możesz się zająć kolejnym aspektem, bo jak widzisz, twój temat, problem nie musi się składać tylko z jednego elementu i najczęściej i tak nie będzie, będzie kilka różnych elementów. Więc jeżeli jeden temat, jeden aspekt tego tematu udało Ci się uwolnić, no to zobacz, sprawdź kolejne. Możesz mieć je zapisane, a mogły one się wyłonić jakby w trakcie opukiwania, czyli opukując na przykład ten lęk przed tym, że się pomylisz stojąc na scenie, może się w trakcie skojarzyć jakaś inna emocja, czyli ten lęk zacznie się przeradzać na przykład w panikę, albo we wstyd, albo w złość, albo w smutek, albo jeszcze w jakieś konkretne myśli. Mogą się pojawić obrazy i to właśnie będzie dla Ciebie też wskazówką, co zrobić dalej po tej pojedynczej procedurze. Czyli zatrzymujesz się, zrobisz sprawdzenie i teraz możesz wybrać do dalszych ćwiczeń kolejne elementy. I w ten sposób rozbrajasz swój cały temat. O pracy z kolejnymi aspektami też powiem i opowiadam na innym wideo, kiedy mówię, jak konkretyzować problem i jak wyciągać z niego aspekty, żeby podnieść skuteczność pracy z EFT. Czyli opłukujesz tak długo, aż dojdziesz do poziomu zera ze swoimi aspektami na różnych poziomach, kiedy poczujesz emocjonalnie, że ta emocja już nie jest aktywna, kiedy możesz poczuć też w ciele takie fajne rozluźnienie, kiedy pojawią się może inne pozytywne myśli, inne spojrzenie na dany temat, to możesz uznać, że dany aspekt jest już rozwiązany. Starałam się opisać tą metodę w miarę prosto, ale też, żeby zwrócić uwagę na te elementy, jakim jest konkretyzacja problemu i wyodrębnianie aspektów. I na pewno pojawią się jakieś pytania, czy w trakcie ćwiczeń pojawią się też jakieś wątpliwości, dlatego też zachęcam Cię do tego, żeby oglądać inne, kolejne wideo, w którym będę już te wątpliwości również, mam nadzieję, wyjaśniać. Jeżeli masz ochotę zagłębić się w te tematy, zachęcam do śledzenia mojego kanału. Tu będę też wstawiała kolejne odpowiedzi na pytania, na te wątpliwości i niuanse, wyjaśniała niuanse pracy z EFT. Daj mi znać w komentarzu, co i jak już udało Ci się wypraktykować. Jeżeli masz pytania, to zamieść je też w komentarzu, na pewno się do nich odniosę. Metoda jest prosta, wypróbuj ją samodzielnie. Myślę, że po kilku próbach już coś się uda uwolnić, coś drgnie. Trzymam za to mocno kciuki. Dziękuję i pozdrawiam.